Hej, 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 cześć wszystkim!
Siemanko!
Witamy Was w trzecim odcinku serii SuperZings w poszukiwaniu Profesora K. Jak widzicie, mamy tutaj czterdzieści, właściwie osiemdziesiąt saszetek, ale czterdzieści otwieramy w tym trzecim odcinku.
Jeszcze tu.
Ciekaw jestem, jakie fanty uda nam się wyciągnąć, tak? Adaś tam pokazuje, że jeszcze mamy do tego odcinka sześć saszetek z kryjówkami, czyli standardowo.
Sześć.
Nie wiadomo, co wyciągniemy. Tutaj, słuchajcie, jeśli jesteście ciekawi, kogo wyciągnęliśmy w poprzednich odcinkach, to tutaj na górze ekranu możecie obejrzeć te filmiki, a jeśli wam się nie chce, to na szybko jeszcze tutaj zerknijcie. W poprzednim odcinku mieliśmy farta, bo wyciągnęliśmy dwie, dwie srebrne figurki i jedną złotą dynię.
I złoty.
Natomiast jeszcze we wcześniejszym trzy srebrne figurki i tam kilkanaście krystalicznych. Żadnych tutaj jeszcze tych kryjówek, yy, jaka tam jest złota do zdobycia, tak. Jeszcze nam się nie udało, także wszystko przed nami. Profesor w dalszym ciągu gdzieś tutaj powinien być, ale jeszcze go nie wyciągnęliśmy, także myślę, Adaś, że lecimy.
Okej. Pierwsza figurka to kto?
Pierwsza próba. Dawaj. I profesor na start.
Hehe. Nie.
Nie, niestety nie. Kto to jest? To jest ta tarcza, którą wyciągnęliśmy już wielokrotnie.
Dolotek.
Do tych lotek, do tych rzutek, tak jest.
A, tu.
Bierzemy dalej. To jest pierwsza figureczka.
O, gąbka.
Elegancko. To jest chyba jedna z moich ulubionych figurek, tych takich krystalicznych. Już taką wyciągnęliśmy wcześniej.
Okej. Bum, kto?
Jest.
Płatki.
Płateczki. To one były z napisem cereal.
Tak.
Tak jest, z tyłu. No.
Jest tu ogień. Żółty.
Ogień? A, to tego dawno nie mieliśmy.
Żółtego nawet.
Zerknijcie, jak on tutaj wygląda.
W goglach. Okej, łyżka.
Kolejna łycha, czyli dobra, już druga postać krystaliczna.
Chyba mamy najwięcej właśnie łyżek.
Spośród krystalicznych, nie? Też mi się tak wydaje, że do tej pory wyciągnęliśmy najwięcej...
Ogień. Czerwony.
Chyba tak, chyba łyżek. Teraz, o, czerwony ogień, proszę bardzo.
Czerwony ogień.
Tak jak wcześniej w ogóle ogień nie wyciągaliśmy, teraz bach. Praktycznie jeden po drugim.
I gaśnica. Idealnie.
O, zobaczcie. Żółta gaśnica jeszcze jest do zebrania. Zdaje się, że czerwona. A jak się nazywa moc gaśnicy? I, i co dokładnie robi?
Chyba mro mrożący ten pył jakiś. Z tego co kojarzę.
A, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Tutaj nie, tutaj nie. A tam kogo mamy?
Zielone płatki. Tu? W tym rzędzie?
Zielony cereal, tak jest. Ja tu szukam.
Tak? Okej, Extinct.
Okej.
Mrożący gaz wyrzuca z siebie chmurę gazu, która zamraża rywali. Widzę, że ci zbyt gorąco.
I to złoty Candy Crush.
Jest, świetnie. Candy Strike.
A.
Zdaje się, on był Candy Strike. Jest tutaj. To już spośród Candy Strike'ów, czekaj, to już nasza trzecia figurka.
Ale fajnie. Bezwcześnie. Trzeci.
Trzecia figurka. Dobrze, że tą dynkę trafiliśmy poprzednio, a nie, a nie czwartego.
Okej. Pasta do zębów.
Jest niebieska.
Może tu wezmę.
Dawaj, dawaj.
Kto? Mleko! Z łyżką.
Fioletowe mleczko.
Znowu mleko.
Takie samo?
Tak.
Ale jaja.
I takie znowu mleko, znowu mleko. Tu mamy płatki? Nie, temperówka.
Zielona.
Tu. A tutaj mamy kogo? Pizza czerwona.
Tak. On do tego y, przypomina tego, tego Patryka, nie? Ze SpongeBoba. Ewidentnie.
Tu kto? Kij baseballowy.
O! Zielony kijek. Zdaje się, że mieliśmy już sporo niebieskich. Tutaj widzę je jeden, tutaj.
No ale mieliśmy jednak zielone jakieś.
A jeszcze wcześniej, przed rozpoczęciem serii y, poszukiwania, właśnie pro profesora, też również mieliśmy jedne i drugie.
Też mieliśmy. I praleczka.
Jest pralka. Podejrzewam, że ona atakuje swoich przeciwników jakimś wirem albo coś.
Nie, yy, połyka ich. I wiruje.
Po, y, połyka i wiruje, chyba tak, chyba tak. Jeszcze tutaj zerknę tak na szybko, czy ją znajdę.
Znowu gaśnica.
Słuchaj, to jest Joe Rumble, a ty wyciągnąłeś czerwoną gaśnicę. Dobra, czyli mamy tutaj żółtą, dwa ognie, czerwoną, mamy wszystkich.
Do pary.
Elegancko. Natomiast Joe Rumble, zwielokrotnione odwirowywanie, tak? Nie, odwirowanie. Po kontakcie z Joe Rumble rywale cały czas czują mdłości. I on walczy z Naughty Socks, czyli śmierdzącą gdzieś tam mamy skarpetą. Tutaj jest. Namierzyłem go. W porządku.
Bruno.
I jest grzebień.
Grzebień.
Chyba bardziej pasuje ten czerwony, który jest. Nie wiem, czy myśmy go tu wyciągnęli.
Chyba mieliśmy tutaj.
Chyba w tej serii, chyba nie, chyba nie.
A nie. <clears throat>
Wcześniej żeśmy to zrobili, nie?
Tutaj kto? Widelec błękitny.
Okej, kolejna krystaliczna figureczka.
Mamy teraz kogo?
Misia Gogo.
Hm.
Dobra. Hot dog.
Jest hot dog czerwony. Były już wcześniej czerwone, były żółte. Dobrze mówię? Nie.
Tak.
Przepraszam, tak, były żółty, dwa żółte nawet. Natomiast czerwonego w tej serii nie widzę.
Tu, tu, tu. Śmierdząca skarpeta.
O, zobaczcie, śmierdząca skarpeta, tym razem w wersji pomarańczowej.
I nadal ma pl- plamę.
A, jest też żółta plama, a tamten miał, zaraz zobaczę, chyba taką zielonkawą plamę.
Tak.
To był ten gościu, tak, on tutaj ma taką zieloną. Także nawet plama się różni.
Okej, piłka do baseballa.
Tak, z tą taką czapeczką i, i rękawicą.
<laughs> I rękawicą.
Faktycznie.
Tu <clears throat> widelec. Znowu błękitny.
Tudu.
Tu. Tu, tu, tu. Rzutka lub lotka.
Tak, o, zielona. Były pomarańczowe do tej pory, które wyglądają...
Tak, ale chyba lepsza pomarańczowa.
Zobaczcie, tutaj, a, akurat nie widać, ale tamtą widać. Bo tamta przypomina marchewkę, a tutaj już widać. Ciężko to pomylić z marchewką, od razu można to rozpoznać.
Mega megafon.
Tak, o takim kolorze niebieskim. Tutaj też widzę, mamy czerwonego. Sprawdzę, jak ten megafonik się nazywa i jaką dokładnie on tutaj miał...
Kojarzę, że on kom- kumuluje dźwięk i daje to w siłę jakąś.
Zaraz zobaczę. Czekaj, czekaj, czekaj. Jest megafon, on się nazywa Power Wave i ma super dźwięk. Zamienia dźwięk w siłę, aby pokonać nawet najtwardszego rywala. Super Crystal, osiemdziesiąty piąty numer, zawsze daje z siebie wszystko.
Okej, mamy srebrnego.
Jest pierwszy srebrny w tym odcinku i to jest piłka baseball, e, przepraszam, do, do rugby, piłka do rugby.
Do rugby.
Tutaj ona się nazywa Rocket Ball i walczy z Headstrongiem.
I znowu mamy grzebień. Ten sam.
Jeszcze jeden tak jest. Obok siebie.
Okej. Tutaj będzie szczota do zębów.
W porzo. O, przewraca się.
Profesor, profesor.
Jeszcze tutaj zerkam.
Dobra. Hmm, kto to może być? Spróbuj nawet. W jednej ręce.
Eee, coś... Już miałem powiedzieć, że kręgiel, ale...
Zobaczymy w sumie.
Nie, kręgiel raczej nie, bo myślałem, że ma taką główkę długą, ale nie ten.
Hmm. <gasps>
<laughs> Mówię, ale jaja, wyczułem.
Udało się!
Wydawało mi się, że coś jest, ale później to zgubiłem. Ale jajco, zobaczcie.
Sam środek.
K na plecach, profesor K.
Ale super. Bro, brokat.
Zobacz, krystaliczna figurka, nie można mu ściągnąć okularków, żeby się dowiedzieć, czy jest dobry, czy zły.
Ale raczej zły.
Raczej zły.
Ale super, brokatowa, no taki brokat zapuszczony tam, zatopiony.
No to to
Super.
poszukiwanie powinno dobiec końca.
Tak jest, ale teraz możemy szukać drugiego profesora, bo, te, bo ten jeden zostaje na pewno u nas.
Na powtórkę.
Natomiast jak trafimy powtóreczkę, to i wy będziecie mieli szansę gdzieś go, tutaj gdzieś go z przodu dam.
Daj naprzód. Ale super.
No, ewidentnie najlepsza figurka. Zdecydowanie. Aczkolwiek y, ta dy...
Nawet od chyba Enigmy.
Y, tak, ta dynia mi się bardzo też podoba, bo jest super zrobiona, ten kolor złoty jest taki naprawdę złoty.
A ten taki...
Y, a natomiast profesor, no, ze względu na swoją rzadkość jest, jest mega figurką. I to, że jest brokat, bo w żadnym innym nie było, prawda?
Nie.
Super, super.
Tak? Nie. Okej.
Okej, dobra. Ja, ja może zerknę, czy tutaj jest coś na temat profesora w tym.
Że wynalazł krystalinę.
Coś tu było, tam myśmy to czytali, ale czy jest... Yy, o, o, o to mi chodzi. Krystalina, geniusz jakich brak, zna wszystkie sekrety Kazum, wymyślił Krystalinę.
A, a co to każą? <laughs> Bo tak, nie jestem wtajemniczony.
Ja właśnie też nie. Wiemy, co to jest Kabum, natomiast z samego komiksu nie rozszyfrowaliśmy, o co chodzi z Kazum. Jakby ktoś może z widzów by wiedział, jakby się napisali w komentarzach, byłoby rewelacyjnie. Okej.
Okej.
Wyciągnąłeś w międzyczasie, widzę tutaj bacik. Nie bacik, tylko ten.
Okay.
Kij baseballowy, właśnie.
Tak.
Co ja gadam. Ale profesor, może nawet go tutaj postawię.
Piłka do rugby.
Fajnie wygląda.
Znowu.
Oj, kolejny srebrny. To czekaj, też tych srebrnych może jakoś tak dam na przód.
Ale profesor...
Super. Obawiałem się, że kurczę nie wyciągniemy go w ogóle.
Wreszcie się udało.
Ale, ale super, że jest.
Jakiegoś legendarnego.
No to widzicie, musieliśmy otworzyć...
Lord Twister.
Oj, ale lecą srebrne teraz. To ten trzeci odcinek będzie najlepszy chyba, nie? Już niezależnie, czy wyciągniemy coś jeszcze, czy nie.
No. Bo profesor to jak dwa złote, a jeden złoty to trzy srebrne.
Więcej, profesor chyba bym... Mm, czy dwa złote, ja bym to powiedział jak trzy albo cztery złote. To naprawdę rzadka figurka.
No. Bum.
Dawaj drugiego, dawaj drugiego.
<laughs> Nie. Ym, nie miotełka, tylko...
Ta zmiotka taka.
Tak.
Super.
Ona jak taran niszczy wszystko.
Tak, tak, ona tak zbiera i wszystkich wrogów ściąga.
Szczotka do pary.
O, idealnie.
A masz.
Mogą taką spojrzeć. Bo czekaj, bo to jest super bohater, jasne. I tutaj złoczyńca.
Korki, ale pomarańczowe.
Te korki jakoś mało mnie interesują.
Zielone, zielone lepsze.
Też mi się wydaje, no.
Zdecydowanie. Widelec.
Jest widelczyk. Czekaj, bo czy my tu dobrze? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra?
Śmiesznie by było, jakby cały rząd to profesory K.
<laughs> Tak, tak, pełno ich mieć, nie? No,
Albo w, w czwartym odcinku. Wszy, wszystkie Zingsy.
no tak, ale zobacz, musieliśmy otworzyć sto saszetek, żeby dopiero go wylosować.
No to jednak rzadka figurka.
No mega, mega. Ukrywał nam się.
Megafon.
Okej, kolejny megafonik, tylko w innym kolorze.
Tylko czerwony.
Tak.
Dawaj jeszcze siedem figur sonów.
Zmiotka.
Tym razem zielona z taką niebieską pelerynką.
Też takie głowy podobne.
Tak, tak, tak. I kolor i wszystko. Lecimy.
Zebrałem tu ze środka i był profesor.
No to dawaj, teraz bierz ze środka i, i drugi, żeby był.
Srebrny gitarson.
<laughs> Kolejny? Super!
Środek y, daje szczęście.
Może być, może być. To ja specjalnie tak zamerdam i dam z boku na środek.
Okej, piłka do baseballa.
Tak.
Tylko inny kolor.
Dokładnie.
Wyjątkowo.
Tutaj mamy taką, natomiast tutaj wcześniej wylosowaliśmy
Hmm, może to? Albo to. O.
takiego.
Z głębin wziąłem.
Dobra.
To, to ym, kręgiel. Nie, nie kręgiel, tylko kula.
Co to jest? Kula, tak? Czekaj, bo tu się bajzel Adaś zrobił, już nie wiadomo, co się dzieje. Czekaj. To było tako, to było tako. I to był czwarty.
Tu.
Także jeszcze cztery, jeszcze cztery.
A profesory czekają pewnie. Piłka do nogi.
Tak.
Tu.
Bochcio. Czy też <laughs> bohater.
Hmm. Kręgiel.
Spoko, jaki?
Obok. Nawet.
Ba- bardzo mi się podoba ten kolor. Jest taki...
Jaśniejszy.
No.
Jeszcze dwa. No, jeszcze złota kryjówka czeka pewnie.
A, no właśnie.
Piłka do baseballa.
Kolejna i jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze jeden.
Ale przynajmniej...
Ostatnia saszeta. Dobrze, tutaj wymieszaj. Już wymieszałeś?
Hmm, nie.
Daj ja wybiorę, daj ja wybiorę.
Dobra.
Dawaj to.
Papier.
No, ale wybrałem papier toaletowy. Może dlatego, że muszę do ubikacji?
<laughs> Wróżba.
E. <laughs> Nie, <laughs> taka wróżba, dobra. Bierzemy Adamus w takim razie sześć y, tamtych saszetek.
Ale fajnie, że wypełniliśmy...
Udało się go odszukać, jasne.
No, wype- wypełniliśmy misję.
Ja też właśnie. Super.
Wow.
U, jak strzeliło, jak Nintendo Switch.
<laughs>
<laughs> Ten Joy-Cony, nie? Taki klip.
No. Wow. Tu.
I co, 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 co? Zielona kredka. W porządku? Dawaj, jeszcze weź od razu pięć.
Złota kryjówka.
Weź od razu pięć.
Tu. Jeszcze dwa. Może. Tak o.
Dobra.
Koreczki.
Tak jest. Dawaj go tutaj.
Bum. Nie złota kryjówka?
Ja cię kręcę z tą złotą kryjówką. Ileż tego trzeba otworzyć?
My jeszcze nie otworzyliśmy dwudziestu sześciu w sumie. Ale no.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery.
Okej, kręgiel.
Jest. No możesz go tu, możesz tu. Gdzie ci wygodniej tak naprawdę. Okej, trzy ostatnie, dawać. Złota.
Złota, złota i złota.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Jest?
Nie złota.
Eee.
Możesz już otwierać te w sumie.
I- Ale nie mam ręki za bardzo.
A. Zielona skarpeta. Bum. Gaśnica.
Jaka?
Ym, żółta.
Dobra.
Tu jeszcze ostatnie.
I uwaga, ostatnia figura. Otwórz i może wsadzimy kamerę najpierw.
Nie patrzę. Co?
Złota? Nie, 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 nie. <laughs> Bo tak patrzę, nie byłem pewien, bo jakiś żółty czy pomarańczowy widziałem. A w środku?
Kibelek.
Okej, czyli normalny ludek w środku.
I tak fajnie.
Spoko. I okej, słuchajcie, to była ostatnia saszetka na dzisiaj. Okazuje się, że tak, oczywiście zdobyliśmy tutaj, mamy profesora K.
Cel yy, misji.
Cel został osiągnięty. Tutaj cztery srebrne figurki, dwie piłki, Lord Twister i gitara.
To to chyba szczęśliwy odcinek.
Mega szczęśliwy, no w porównaniu, zobaczcie, tutaj mieliśmy rzeczy z poprzedniego, tam jeszcze z, z tego pierwszego, natomiast teraz mega, naprawdę mega. Ile dostaliśmy krystalicznych, bo wcześniej to było kilkanaście.
Hmm.
Tutaj widzę, yy, już liczymy tak.
Je.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
Trzy, pięć, sześć.
To mniej więcej jest stałe, to mniej więcej jest stałe, to jest tam zawsze kilkanaście na...
I tak dużo.
Czyli jedna trzecia figurek jest gdzieś krystalicznych, prawda? Słuchajcie, resztę unboxingów zobaczycie już za tydzień. Nie zapomnijcie zostawić pod filmem komentarza, żeby mieć szansę na otrzymanie części z tych figurek.
I suba.
Jeśli do tej pory jeszcze tego nie zrobiliście, to zachęcamy Was również do pozostawienia nam subskrypcji, bo na tym kanale będzie się pojawiać więcej tego typu materiałów. Także słuchajcie, ten odcinek dobiega końca. Bardzo nam miło, że spędziliście swój wolny czas razem z nami i wracamy do Was już wkrótce. Do zobaczenia!
Narka.